Dzień dobry, nazywam się Ewa Bręcz, przyjechałam z Warszawy, wybrałam klinikę OneDayClinic e, dlatego, gdyż poleciła mi ją znajoma, ponieważ w Polsce jest bardzo duży okres oczekiwania, mimo e, informacji telewizyjnych, że no niestety są wolne miejsca, okazuje się, że nie ma. Zdecydowałam się przyjechać tutaj. E, Byłam bardzo zadowolona, lekarze bardzo mili, dokładne, sumienne wytłumaczenie, bardzo miła opieka kierowcy podczas e, transportu tutaj do kliniki, jak również i z powrotem. Wybrałam soczewkę, ale po przyjeździe tutaj, po konsultacji z lekarzem, lekarz stwierdził, że ta soczewka może być nieco tańsza, a też będzie dobra. Więc zdecydowałam się na tą tańszą. Bardzo się cieszę, że mi polecił tą e, soczewkę, że nie będzie różnicy w moim przypadku. Zabieg e, przebiegł bezproblemowo. Po zabiegu również była bardzo dobra opieka. Kierowca pomógł nam wejść do samochodu, e, dostać się nam do pokoju. No i nocleg, przede wszystkim nocleg ze śniadaniem, bardzo dobry hotel, bardzo dobra obsługa. Także no wszystko rewelacyjnie.